Dzień dobry, witam na moim kanale Blue Fish Tarot wszystkie skorpiony. To jest dla Was czytanie na lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Do tego czytania wybrałam Heartscape Tarot. Zobaczmy, co Wszechświat Wam chce przekazać w tym czasie. Przepraszam za hałas w tle. Jest klimatyzacja, bez której bym tutaj nie usiedziała pięciu minut. Um. Teraz pierwsze pytanie. Jaka jest dla Was ogólna energia w tym miesiącu? Mamy tutaj siedem kielichów. I jeszcze jedna karta. I, i pustelnik. Okay. Teraz jak będą wyglądały u Was w tym miesiącu relacje? dziesięć buław. Jak będą wyglądały finanse? dziewięć pentakli. Jak będzie wygl-, jaka jest dla Was rada na ten miesiąc? Trzy kielichy i jak będzie wyglądał koniec miesiąca? Siedem pentakli, na spodzie sześć pentakli. Skorpiony będą dociekać prawdy w tym miesiącu. Będą chciały rozwiać wszelkiego rodzwa-, rodzaju wątpliwości, a wszelkiego rodzaju niedomówienia, a wszelkiego rodzaju braki na przykład w wiedzy. Tutaj mamy siedem kielichów w postaci tych mydlanych baniek, którym przygląda się ten człowiek. A, i wiadomo, bańki mydlane, mm, pojawiają się i znikają. Um, może będziecie chcieli, e, właśnie dociekać prawdy w, e, w W kwestii zawodowej na przykład. Co wy tak naprawdę chcecie zrobić? Z czymś, jak ma wyglądać wasza ścieżka zawodowa? Bo pustelnik to jest osoba, która jest bardzo mądra, która studiuje dany temat bardzo długo, która się czegoś uczy, doucza, szuka prawdy, szuka odpowiedzi na swoje pytania. To jest bardzo wyciszona osoba, która nie pozwala, żeby jakiekolwiek de-, destruktywne energie z zewnątrz ją rozproszyły. Ja mam wrażenie, że, tu, że tutaj w, w tym miesiącu może pojawi, mogą pojawić się jakieś takie sytuacje, gdzie wy y, możecie w pewnym momencie dać, dać, ule, dać się na przykład wplątać w sytuację, która jest niewiadoma, ale wydaje mi się, że wy głęboko poszukacie jakiejś, gdzieś wewnątrz w sobie jakiejś takiej mądrości, że to może okazać się tylko taką wielką iluzją, taką wielką, przepiękną bańką mydlaną, która może naprawdę w pewnym momencie prysnąć i nic nie zostanie. I wy, wy tutaj raczej będziecie szukać e, jakiejś takiej mądrzejszej e, mm, ścieżki. E, w tym sensie, że będziecie szukać e, e, odpowiedzi, co jest dla was e, najważniejsze, co będzie dla was naj-, najlepsze. W czym wy będziecie się czuć e, e, najlepiej. W jakiej sytuacji wy, wy chcecie się odnaleźć w życiu. E, ktoś tutaj może wam jakieś wizje roztaczać, a wy jednak zachowacie tę mądrość, tą taką jakąś przebiegłość w danej sytuacji, gdzie wy się nie dacie zwieść złudzeniom. Bo wy tutaj będziecie mądrzejsi. Wy tutaj zachowacie zdrowy rozsądek, ja mam wrażenie. Tu może chodzić o jakieś relacje, mm, gdzie dany cykl z tymi osobami się skończył. Tutaj już te świece się nie palą, tutaj się już to wypaliło. Te, mo-, może, może być też tak, że w, w tym miesiącu wy stwierdzicie, że wy, że wy na przykład nie macie już nic wspólnego z tymi osobami, które są w waszym otoczeniu, że, że coś się wypaliło, coś się skończyło.
Wiatr zdmuchnął te, te świece i one po prostu zgasły. Tutaj już nic więcej nie ma. E, tutaj jest ciężko zapalić je od nowa. Żeby im, żeby przywrócić na przykład blask temu pomieszczeniu. Żeby coś na, na nowo się zaświeciło. Może, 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 może musi się na nowo coś zaświecić. Ktoś zgasił te świece i może wy chcecie y, zapalić je od nowa lub nie, to jest, należy, wybór należy do was. E, mi się wydaje, że wy się skupicie na swoich finansach w tym miesiącu, że to może być dla was ważniejsze, że, e, że wy, że wy dojdziecie do wniosku, że no wy chcecie mieć jakieś takie zabezpieczenie materialne, że to wam daje podstawy do tego, żeby czuć się y, finansowo przynajmniej bezpiecznie. Tutaj widzimy tego samotnego kota, który się przygląda tym, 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 temu wszystkiemu, co stoi na tym stole. On ma wszystko tutaj pod dostatkiem, no ale jest sam. Nie ma tutaj wokół niego ani znajomych, ani innych kotów, ani nawet żadnego człowieka, tylko on po prostu jest sam. No i widać, że jest taki no <laughs> zblazowany, mówiąc kolokwialnie. Mm. Ma te wszystkie pentakle wiszące nad nim, ma wszystkiego w bród, no ale jest sam. A zalecane Wam jest tutaj e, w tym miesiącu jednak mm, spotkania towarzyskie, spotkania ze znajomymi, jakaś celebracja. Wyjście nawet z domu, wyjście z domu i wyjście do ludzi. Nawet na zwykły spacer, gdzieś do parku, ja takie mam wrażenie, żeby jednak oprócz tego siedzenia w-, może w domu, może y, studiowania czegoś, może douczania się, może warto wyjść na chwilę i, e, i po prostu nawet spotkać się z znajomymi, e, żeby, e, żeby odpocząć od tego ciągłego na przykład skupiania się na, może coś studiujecie, może czegoś się uczycie i potrzebna Wam jest chwila na to, żeby, e, żeby się jednak, e, mm, złapać dystans do tego, co tutaj, nie skupiać się tylko i wyłącznie na pieniądzach, ale może odpalić jedną z tych świec i, e, i nie siedzieć w tych ciemnościach, tylko wyjść na, na zewnątrz, popatrzeć na, na kwiaty, popatrzeć na, na spotkać się z kimś.
Bo może na koniec miesiąca się okazać, że to, co wy zrobiliście, zastanowicie się, czy to wam się w ogóle opłacało. Czy to, co wy tutaj zbudowaliście, czy to, czy to się utrzyma, ta sytuacja. No tutaj tak się czegoś kur-, mocno trzymaliście, coś tu budowaliście i może się okazać, że, że to za chwilę runie. Czy to ma, czy to ma po prostu yy, yy, podstawy, mocne podstawy, żeby się utrzymało. Będziecie się zastanawiać pod koniec miesiąca, czy czas i pieniądze, które zainwestowaliście w, w energię w to tutaj, w tym pustelniku, czy to rzeczywiście będzie się Wam opłacało i czy to będzie miało mm, sens. Na spodzie macie sześć pentakli, czyli może był jakiś balans, był może, były spotkania, ktoś dawał mniej, mieliście więcej, to dawaliście, to dawaliście, ale również był zwrot, że również otrzymywaliście. Chociaż ja mam wrażenie, że na tej karcie doszło do jakiegoś takiego, e, że ta dorosła osoba miała więcej, ta, e, ten młody człowiek ma, miał w sumie tyle samo, że może ktoś się dzielił mimo tego, że, e, mm, że sam, ma, sam miał, e, miał tyle, żeby mu wystarczyło, a mimo to, że się, a mimo to po, podzielił się tym z wami na przykład. A może to jest rela-, relacja między dorosłym i dzieckiem, gdzie ten dorosły po prostu dawał z siebie więcej niż mógł. Ja mam takie wrażenie. Ale sprawiedliwie według tej osoby, że to ona tutaj rozdawała te, te kółeczka, <laughs> te pentakle. No i podzieliła się na przykład z wami w przeszłości sprawiedliwie. Po prostu tak stwierdziła, że tak będzie sprawiedliwie. No i wy być może zainwestowaliście to, co tutaj otrzymaliście w coś, no i zrobiliście z tego siedem pentakli.
Może uznaliście, że tak będzie najlepiej. Mm, wydaje mi się, że tutaj e, wy zrobiliście nawet e, więcej niż trzeba. Bo tutaj w finansach pokazuje się to dziewięć pentakli, że wy tu będziecie mieli wszystkiego w bród, ale może za bardzo będziecie się skupiać na tych, na tych zasobach materialnych, zamiast wyjść do ludzi, zamiast z nimi porozmawiać i spędzić jakoś inaczej swój czas. Dziękuję.